Tutaj mieszkają.
Pewnie możemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To my. Jak noga?
Dzień dobry.
Kiepsko.
Pani maluje?
Tak, ja znaczy usiłuję, tak, tak to nazwijmy, usiłuję.
Ale coś to pani namalowała?
E, tak, to portret znajomy, synka znajomego.
No to, to, to spoko, jest fajne.
No ja jestem malarką z wykształcenia, <laughs> konserwatorem dzieł sztuki. Tak. Dokładnie tego dnia, co nogę sobie e, zrobiłam, to przywieźli mi e, pięć kotów właśnie.
Skąd te koty?
E, z Woli, z Zawiszy. Osiem, już wszystko się zgodziło. E, to już nie jest tak, jak kiedyś było, że powiedzmy jak jest mapa Polski, tak, czy jakiegokolwiek innego <laughs> kraju tutaj w Europie, no to miasto było tu, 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 a reszta to były, nie wiem, pola, łąki, lasy, prawda? Teraz jest tak, że praktycznie wszystko się staje miastem, tak?
Wszystko jest miastem.
Do tych terenów zielonych ciągle ubywa i nie ma takiej opcji, żebyśmy mogli wypchnąć te wszystkie zwierzęta gdzieś, prawda, poza miasto. One po prostu, no, chociażby z tego powodu muszą z nami zostać. Ja już nie mówię o tym, że my tego potrzebujemy tak naprawdę. Nawet ci ludzie, którzy nie myślą o tym, potrzebują kontaktu z naturą. Po prostu do, dla zdrowia psychicznego. Mamy ten Las Kabacki blisko, prawda, Łąki Wilanowskie, Park Natoliński. Natomiast ja uważam, że trochę to w ostatnich czasach zostało zaniedbane. Teraz już nie widać lasu.
Mhm.
Tutaj z tego okna, tu gdzie są tam ta hala sportowa, o, tutaj te budynki, tam było, tam jest widać, było widać las jeszcze do niedawna. I tak naprawdę ja do lasu mam piętnaście minut spacerem. Przechodziło się do tego lasu przez pola, na których malowałam jeszcze obrazy. Chodziłam sobie w plener, gdzie było pełno bażantów, zające, jeże. W lesie i to na samym początku, dosłownie wystarczyło wejść do lasu, były sarny, były lisy. I od paru tam parunastu lat, prawda, zaczęły pojawiać się w tych okolicach też, w tych moich ukochanych okolicach dźwigi. Ja tak nienawidzę dźwigów, słuchajcie, żurawi. To jest dla mnie symbol właśnie końca, no końca tej natury, tak.
Natury.
Znam ludzi, którzy po prostu uciekli stąd. Ale zwykle to było wtedy, kiedy ta dzielnica się dopiero rozwijała, na samym początku. Ja dlaczego lubię Ursynów? Dlatego, że jest zielony jeszcze, mimo wszystko. Mimo wszystko. Dlatego, że e, no tak, właśnie Ursynów zawsze się chwalił tym, że jest zieloną dzielnicą.
To bardzo pozytywny aspekt Ursynowa uważam to, że jest dużo zieleni, jest raczej spokój.
Jest dużo zieleni i nie jest bardzo głośno.
To jest najlepsze miejsce w Warszawie, w jakim można mieszkać, bo jest dużo zieleni, można pójść do lasu na spacer.
Spotykamy się bardzo często z takimi zdaniami, że no tutaj, prawda, zbieracie pieniądze na leczenie psa, a tutaj są dzieci głodne, albo ile dzieci umiera. Ja wtedy odpowiadam, że każdy pomaga temu, komu chce pomóc i w taki sposób, w jaki czuje, w jaki umie. A to jest tak, że jak ktoś pomaga zwierzętom, to pomaga ludziom. Jak ktoś nie pomaga zwierzętom, to i nie pomaga ludziom. Znaczy po prostu wydaje mi się, że empatia jest wszechogarniająca. Ja w ogóle nie wiedziałam o tym, że ptaki gniazdują w budynkach. Tak jak większość ludzi, wydawało mi się, że, że ptaki, no to ich miejsce jest na drzewach, <laughs> prawda? Przeczytałam w Polityce artykuł Joanny Podgórskiej właśnie o ptakach w budynkach, o remontach, o tym, że one giną podczas tych remontów masowo. I po prostu włosy mi na głowie stanęły, pomyślałam sobie, tutaj prawdopodobnie dzieje się to samo, ten po prostu niesamowity holokaust tych ptaków. Złapałam lornetkę, akurat mam lornetkę w domu, przeleciałam się po osiedlu i wszystko się zgodziło. Po prostu zobaczyłam, że w tych budynkach, które są ocieplane, gniazdują ptaki. Zobaczyłam tutaj naprzeciwko siebie, akurat tutaj z tych okien widać bloki, które były remontowane wtedy, ocieplane. Zobaczyłam jeżyki, które dobijają się do zamurowywanych otworów.
Tak, widać, ale lornetka niesamowita.
No. I w tych niezakratowanych wszystkich otworach, słuchajcie, siedzą wróble i jeżyki. Pilnuję tego, żeby no, te ptaki pozostały tutaj. Zostały zrobione, założone budki dla jeżyków. Ja teraz sobie chodzę i widzę, o, tutaj są wróble, tutaj są jeżyki. E, strasznie mnie to cieszy, robię zdjęcia. Potem są i wróble, i szpaki. O, tutaj fajnie widać, jak sobie wygląda. Właśnie za tymi wszystkimi drewienkami takimi tam w środku są gniazda.
Cats and dogs are not our friends, they just pretend, they just pretend it's just emotions we invent like photographs we put on shelves. Cats and dogs are not our friends. Scratch their ears, they'll